Witam Państwa bardzo serdecznie. Tym razem chciałbym Państwu przedstawić zestaw przestrzenny na Scanii G280 z rocznika 2018. Pełne 120 metrów z przyczepą jednoosiową przejazdową. Serdecznie zapraszam. Zestaw przestrzenny z roku 2018, zakupiony w polskim salonie, użytkowany tylko i wyłącznie w jednej firmie. Samochód w pełni serwisowany w serwisie Scania. Silnik G280. Pojemność silnika 9291. Zestaw 120 metrów, 2 razy 7,75. Zsuwany i podnoszony dach. DMC samochodu 18 ton. Ładowność 8300 05. Przyczepa przejazdowa DMC 11 ton. Ładowność 7600. Przyczepa jednoosiowa, osie BPW. Przyczepa również z 2018 roku. Na samochodzie zamontowane są nowe plandeki. Zabudowa Konar. Samochód z przebiegiem 696 tysięcy kilometrów, w pełni serwisowany. Niespełna 1000 kilometrów temu wymieniony olej wraz z kompletem filtrów. Zaproszę teraz Państwa do środka. Oczywiście skrzynia automatyczna, kabina czysta, retarder. Samochód na zawieszeniu pneumatycznym, tył i przód. Serdecznie zapraszam. SAJMON, samochody przestrzenne to nasza specjalność.